Cześć kochani, tu znowu ja, Pekińczyk LPS. Wiem, że inaczej nagrywam niż zawsze. Wiem. No i trzecie miejsce zajmuje Rytulego Dux K na Nas Fira LPS Tiviana. Gratuluję trzeciego miejsca. Teraz drugie miejsce Depotos LPS. Pierwsze miejsce LPS Vira. Tak. Rytelego Dux Nasa Fira LPS Tiviana dostaje lajka i koma. Depotos LPS suba, komentarz i lajka i suba. Chyba. A LPS ta. Gdzie ta karteczka jest? LPS Veri. Nie pamiętam, jaka to nazwa na wy. Dostaje, już dostaję ten trzy lajki, komentarz, sub i